Żeby pani Gocha przetrwała, żeby mogła zarobić pieniądze na utrzymanie siebie i rodziny. Także to jest po prostu walka charytatywna. Ja bym twojej ręki to nie chciał w ogóle widzieć nawet. Po prostu dla mnie jesteś gościem który bije reporterów. Dlaczego mnie nie cisnąłeś, jak byłem sprawny i silny? Bo bym ci już ci różkę urwałem raz, bym ci urwał drugi raz. Jesteśmy numer 1 we frikach! Ła! Amadeuszku, przyjdź na trening, potrenuj. Naprawdę, proszę cię. Jakby Marcoń był trochę bardziej mądry i by bardziej jakby podszedł do tego profesjonalnie, to można było ośmieszyć Szeligę.
Cześć, Aleksandra Wtorczak, a wraz ze mną Mirosław Okniński. Witam, trenerze.
Bardzo mi miło, bardzo mi miło. Bionik! Słuchajcie, na stronie MyBionik, na hasło Mirek 10, 10% zniżki na najlepszy towar w Polsce.
Dobra, to zaraz reklamy kolejne wlecą, a teraz pierwsze pytanko. Trenerze, o Fame to już wszyscy pytali, więc jakbym pytała znowu, to pewnie <laughs> zawsze można spytać, czyli można porozmawiać.
Zawsze można sprawdzić. Pewnie.
No dobrze, ale ja bym zaczęła od Clouta.
Dobrze.
Ogłoszenie dopiero co padło. Marianna Schreiber zawalczy z Małgorzatą Magical. Jakie to będzie wyzwanie dla Marianny?
Słuchajcie, Gugu to rodzina, już w piątek jesteśmy na koncercie w Szpaka, jest w Warszawie koncert, zapraszam. I słuchajcie, jedziemy dalej. Mamy, co tu mamy, co tu mamy? Kurde, co tu mamy?
Wszystko.
Wszystko. Mamy Swag Detailing, najlepsze kosmetyki samochodowe. Mamy Garant, profesjonalna broń.
A to jakaś nowa czapka.
Delta Optical, doskonała optyka. No i co? I wszystko.
Wszystko? A Szpako miał być dzisiaj.
I Bionik. A nie, właśnie miał być dzisiaj, ale powiedział, że się nie wyrobi, ale zaprasza, dał nam Adam Okniński, Mirosław Okniński, Aleksander Okniński. Idziemy razem jutro na koncert i tam będziemy śpiewać.
Jutro.
Także oglądajcie.
<laughs> No, zapraszamy widzowie.
Widzowie.
Dobrze, trenerze, jak Marianna? Jak ona sobie... Czy to jest w ogóle wyzwanie dla niej?
Znaczy tak, jest to wyzwanie, bo musi przewalczyć 3 rundy i nie może zrobić pani Małgorzacie żadnej krzywdy, bo chodzi o to, że to starsza pani i nie można jej krzywdzić, bo kibice by po prostu poczuli się zawiedzeni, by stwierdzili, że Marianna jest agresywna, niedobra, a tak Marianna przewalczy 3 rundy, trochę się pobije z panią Gochą i Gocha no, leciutko może przegra na punkty, ale Marianna raczej chce walczyć na miękko, taktycznie, żeby pani Gocha przetrwała, żeby mogła zarobić pieniądze na utrzymanie siebie i rodziny.
Pani Małgorzata.
Także to jest po prostu walka charytatywna.
O, to ciekawe. Charytatywna walka.
Charytatywna dlatego, że pani Gocha musi zarobić kasę.
Czyli po nokaut nie idziemy.
Żeby, proszę?
Po nokaut nie idziemy.
No nie idziemy. Nie będziemy krzywdzić.
No, i pewnie słusznie, no.
Pewnie słusznie, ale żeby się nie wydarzył po drodze przypadkowo.
No ale to ty chyba, że przypadkowo. To tak jak Krycha kopał w jaja. Też nie chciała, a kopnął. To tak jak wtedy Marianna ją znokautuje, to niechcący. Pamiętajcie o tym.
<laughs> Pamiętajcie, <laughs> nie zapomnijcie o tych słowach. Kolejna walka na Clout, no to oczywiście Kamil Minda. No i tutaj jak dyspozycja, bo przygotowania są już od dawna, bo od dawna wiadomo, że ta walka będzie.
Słuchajcie, no jest problem. Poszukujemy dużego pampersa, no nie? <clears throat> Dużego pampersa, bo Daniel Omielańczuk srał zbroję i nie chce się bić w MMA, ale ja to rozumiem, Danielu, rozumiem to, że <clears throat> nie chcesz się bić w MMA z Mindą, bo jesteś stary. Ja też jestem stary, dlatego tylko siedzę i opowiadam. A ty jesteś stary, ale jeszcze chcesz trochę powalczyć. I rozumiem, że nie chcesz walczyć w MMA, bo nóżka boli, bo coś tam z nóżką jest. Też rozumiem, mnie też nóżka boli, no nie? Także rozumiem. A duże pampersy są potrzebne dla Daniela. Może jakbyśmy załatwili duży pampers, to może by zawalczył w MMA.
No, trener mówił, że też nie dogaduje się właśnie z Danielem ze względu na...
Ja się nie dogaduję, bo to, że Daniel jest wyśmienitym zawodnikiem był, że walczył w UFC, to, że w przeciągu kilku lat trenował mnie, ale zachował się nie jak człowiek, tylko jak zwierzę. Bo dlaczego? Dlatego, że ja go wziąłem do akademii. Wcześniej to nie była akademia, tylko na gwardii trenowaliśmy.
W samych początkach.
On na samym początku on był kolegą mojego kolegi. I przez to, że był kolegą i wiedziałem, że on tam trenuje kickboxing, a był młodym chłopakiem, chciałem mu pomagać i nie brał ode mnie pieniędzy za treningi. Nie płacił mi w ogóle za treningi. I ja go wspierałem, uczyłem go, pomagałem mu, nie biorąc za to pieniędzy. Nie byłem nigdy mu winny złotówki, a on w mediach opowiada, że jak ja jestem złym człowiekiem, bo temu nie zapłaciłem, bo temu. Nigdy nie miałem żadnych długów w stosunku do niego i ja jeszcze za darmo go trenowałem. A jeżeli ja miałem kiedykolwiek jakieś braki, że coś tam nie popłaciłem, czy jakieś problemy, to właśnie przez to, że byłem na tyle głupi, że nie brałem od takich ludzi jak Daniel pieniędzy. I po prostu jest niewdzięcznym człowiekiem, jest, powiem w ten sposób, dla mnie złym człowiekiem, bo jeżeli ja komuś pomagam, to ten ktoś powinien to pamiętać i odwdzięczyć się może nie jakimś uczynkiem, ale chociaż tym, żeby nie mówił o mnie źle. A on po to, żeby się przypodobać, żeby na przykład dostać się do KSW, czy żeby na przykład po prostu przypodobać się w Federacji Clout, czy tam w ogóle, obraża mnie. I to po prostu to jest mega słabe i no ja go nie szanuję, bo tam było jakieś pytanie w jakimś wywiadzie, że on mi nie poda ręki. Ja bym twojej ręki to nie chciał w ogóle widzieć nawet. Po prostu dla mnie jesteś gościem który bije reporterów, który bił Mindę Minda poszedł na trening, sparowali, Minda klepał, mówił, że już się poddaje, a on go nadal bił. Dla mnie to jest który po prostu może napaść kogoś słabszego. Jak ja byłem w sile wieku i byłem sprawny, nigdy do mnie nic nie mówił. Jak zobaczył, że jestem stary i niedołężny, że po prostu jestem po chorobie, jestem słaby, to zaczął mnie cisnąć. Dlaczego mnie nie cisnąłeś, jak byłem sprawny i silny? Bo bym ci już ci różkę urwałem raz, bym ci urwał drugi raz. Ale po prostu chodzi o to, że ja, jako osoba starsza, która pomagała mu, czuję się po prostu z tym, że on po prostu mnie obraża i mówi na mnie zły, gdzie ja mu pomagałem. Nigdy na niego złego słowa nie powiedziałem. Nigdy go pierwszy nie zaatakowałem. I po prostu uważam, że to jest mega słabe.
No tutaj widzę, że dużo emocji u trenera, ale jednak tą rękę będzie trzeba zobaczyć, bo będzie walka z Mindą właśnie. No i tutaj chyba idzie zupełnie inne założenia i tutaj po nokaut idziemy, tak?
Czyli no, <clears throat> idziemy po knockout. Po prostu na pewno Daniel będzie leżał. Tylko kwestia jest tego, czy wstanie, czy nie. A na pewno będzie leżał, bo Minda ma ciężką łapę i tak jak Minda posadził na dupę Labrygę, taki posadzi Daniela. Tylko że Daniel jest starszy, mniej mobilny, Daniel jest <clears throat> wolniejszy, Daniel jest mniejszy od Labrygi. No i nie będziemy się bić w K1, gdzie całe życie Labryga trenował K1 i to była jego gra, a my wyszliśmy do tej gry pierwszy raz i dał Minda równą walkę. Gdyby nie kontuzja oka, to myślę, żeby dalej walczył. Więc tutaj myślę, że nie będzie szacunku, nie będzie respektu, będzie wojna.
A Kamil Minda będzie podawał rękę, myśli trener, swojemu oponentowi, czy nie po walce?
Nie wiem, ja jakby nie będę jakby mu mówił, czy mam mu podawać rękę, czy nie. Przepraszam, Minda jest sportowcem, po walce podaje często rękę, nawet tam obrażali się z Labrygą, mu podał rękę. Jakby tu nie, jakby ja nie będę w to wnikał. Ja nie podam ręki Danielowi, bo dla mnie człowiek, któremu się pomaga i dla którego byłem dobry, zawsze go lubiłem, nigdy przeciwko niemu nic nie mówiłem i on mnie atakuje, to po prostu ja nie mam dla niego szacunku, w ogóle dla mnie jest zerem.
No szacunek trzeba mieć w ogóle do siebie nawzajem, jeszcze w takim przypadku, ale taka dygresja.
Ja byłem chory na nowotwór, a oni po prostu się śmieli ze mnie. Mówili, że się rozchorowałem na nowotwór, żeby nie zapłacić ludziom. Po prostu ja byłem chory, ja powiem szczerze, byłem już na granicy po prostu śmierci, bo miałem 8 chemii, miałem przeszczep szpiku. Ja miałem, jak miałem ten przeszczep szpiku, podczas tego przeszczepu miałem sepsę. I tam lekarze ledwo tam mnie wyratowali.
I oni się ze mnie podśmiewali. I to później jak otworzyłem klub i byłem słaby, ledwo siedziałem, to oni powiedzieli z Jurasem, że przyjdą, mnie przycisną do ściany i mi coś tam zrobią. No to jest coś...
Nie, no to bardzo, bardzo nieładne zachowanie.
No i to po prostu ja szczególnie, że ja nigdy temu człowiekowi nic nie zrobiłem. I nie rozumiem w ogóle ataków na mnie. On chce udawać obrońców, że on tam będzie bronił tego czy tamtego, a tak naprawdę robi swój interes, bo po prostu o nim nigdy nie było głośno, to stwierdził, że atak na mnie mu przyniesie rozgłos.
To ciekawe, czy dobrą drogę obrał. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast będzie jeszcze trzecia walka, ale jest nieogłoszona, więc o niej nie będziemy na razie mówić. No to do tego fejmu musimy wrócić chyba, no bo jednak trzeba. Wampir miał zawalczyć z Don Diego, nie dogadaliście się. Później miał Kwieciński.
Znaczy, słuchajcie, to my decydujemy, z kim my walczymy. My, Akademia Sportu Walki Wilanów, to jest najlepszy klub freakowy. Pamiętajcie o tym, najlepszy klub freakowy. Przez wiele lat ja tworzyłem historię polskiego MMA, budowałem polskie MMA, zrobiłem pierwszą galę w klatce, zrobiłem pierwsze zawody amatorskie, robiłem kursy instruktorskie dla trenerów. Trenerzy, którzy u mnie trenowali, między innymi na przykład trenerzy Mameda Chalidowa u mnie robili kursy instruktorskie. Maciek Kawulski, który założył KSW i jest głównym motorem KSW, jeżeli chodzi o ten sport, o budowanie tego, to mój uczeń, który u mnie trenował, u mnie się szkolił i później założył KSW. Więc ja wiele, wiele lat prowadziłem sport, budowałem w Polsce sport. Jeżeli ten sport już się rozwinął, przeszedłem do freaków, teraz jakby bawię się medialnie, bo po prostu ja już nie muszę nic zrobić dla MMA, bo MMA już się kręci samo. A więc też szedłem we freaki, dlatego że żeby się nauczyć tej gry medialnej. I w tej chwili mamy bardzo dużo freakowych zawodników. Jesteśmy najlepszym klubem freakowym w Polsce. Ale poza tym mamy ten spokój, że przez to, że mamy kilku partnerów, nam pomagają, że nie mamy problemów z opłatami za salę, za światło, za jakieś takie rzeczy, to po prostu możemy wspierać młode osoby, młode talenty i wspieramy młode talenty i u nas trenuje dużo młodych zawodników, którzy walczą amatorsko, którzy w przyszłości będą zdobywać laury w zawodowstwie, we frikach, na przykładem takim, gdzie z frików do nas z amatorstwa, bo MMA Polska startował Lizak, przeszedł do frików na przykład, no nie? Także mój syn Adam startował w amatorach, startował w zawodowcach, teraz startuje we frikach. Mój Olek startował najpierw w jiu-jitsu, w zapasach, a teraz startuje w MMA Polska w zawodach MMA. A więc po prostu my budujemy sport A friki to są po to, żeby budować media, po to też, żeby się bawić tym i ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego, że jesteśmy numer 1 we frikach! Wow! 3 zawodników walczyło na najlepszej gali frikowej. Żaden klub nie miał 3 zawodników Fame MMA 20.
No i na Klaucie też będzie trzech zawodników, to już można to zdradzić lekko.
No, także wiadomo, że jesteśmy najlepsi. A przede wszystkim skromni.
<laughs> Dobrze, to jeszcze wracając do tego pytania, bo tutaj trener ominął. Z Kwiecińskim też no nie wyszło, bo jego kontuzja. No,
Garant, profesjonalna broń. Delta Optical, doskonała optyka. Swag Detailing, najlepsze kosmetyki samochodowe. I co?
Szpaku.
Szpaku już w piątek. Jestem na koncercie. Adam, Aleksander i Mirosław Oknińscy wjeżdżają do Szpaka, będziemy śpiewać, oglądajcie w internecie, będzie mocno. I słuchajcie, no wiadomo, nie byłoby formy, patrzcie jaki bicek się rodzi.
Dokładnie.
Gdyby nie Bionik, na stronie MyBionic, na hasło Mirek 10, najlepszy towar w Polsce!
Aż muszę to zakupić chyba.
Tak, polecam.
Dobrze, trenerze, bo Michał nie chciał się wypowiadać za bardzo o tym, że gdzieś tam mu nie poszło, bo kontuzja, bo trochę tam rzeczy innych, tylko powiedział, że po prostu Norman był lepszy. Tutaj słuchałam trenera wywiadów i mówił trener, że jednak no, Michałowi nie szło z tym, że gdzieś tam na...
Znaczy tak, Michał miał walczyć z Kwiecińskim, szykował się do K1.
No właśnie. No właśnie o tym.
3 tygodnie przed walką dostał informację, że bije się z Parkiem. Ja nie chciałem za bardzo tej walki, ja wiedziałem, że nikt nie weźmie z Michałem walki. Trzeba było ściągnąć zawodnika z UFC, z najlepszej federacji, zawodnika UFC, który wygrywał w UFC. Że Polaka nie było już na Michała, nie było Kozaka, bo Don Lebiega się srał zbroję. Don Lebiega się przestraszył. Don Lebiega miał jedną rundę w boksie, jedną w MMA i jedną w K1 i on się się, no. Lebiega, ty tchórzu. No ale nieważne. Także Polacy wszyscy się wycofali. Został tylko najlepszy zawodnik Park. No i walka była równa. Michał przed walką, ja mówię, dobra, robimy zapasy jiu-jitsu, bo mamy 3 tygodnie, bo byliśmy na obozie. A Michał mówi, trenerze, ja nie mogę żadnych zapasów jiu-jitsu. Ja mówię, ale dlaczego? On mówi, no bo mnie tak plecy nalają, że mam kontuzję pleców i mnie ciągnie strasznie, nie mogę. Ja mówię, dobra, to lecimy po prostu już po prostu tym, co mamy. No i nawet tak było widać na walce, że on się tam garbił, bo próbował, bo ten niższy, trudno mu też było się do niego dopasować. Szybszy był. Ja myślę, że po prostu Park jest bardzo dobry, był lepszy i tu nie ma co jakby się tłumaczyć kontuzją, tym, tamtym, że noga boli, że mamy skurcze, że coś tam. Po prostu Park jest bardzo dobry, jest lepszy, wygrał, szacunek, to wszystko.
Ale myślę, że rewanż mógłby się potoczyć też fajnie na stronę Michała.
Nie wiem, ja po prostu dla mnie to ten zawodnik jest trudny.
Mhm.
On na przykład bije z kontry, trzeba by czekać na niego, też bić z kontry, ale znowu on by nie atakował. Ta walka była dosyć nudna, bo nie było takiej agresji, oni się szanowali obydwoje, więc ta walka była i tak wolna, gdzie ja zachęcałem samego Michała do ataków.
Mhm.
Jak Michała bym nie zachęcał, to on by raz by dużo mniej bił. Tamten by w ogóle nie bił, bo by czekał na Michała. No i to w ogóle by było takie, no po prostu ta walka nie byłaby ciekawa.
Sędzia by interweniował pewnie. No, ale przechodząc płynnie tutaj do Amadeusza, bym powiedziała, bo Amadeusz skurcze, kontuzje i tak dalej, różne rzeczy, więc trener też widziałam, nagrał taką storkę, że chyba kończy współpracę, jeżeli się Amadeusz nie ogarnie w końcu.
Słuchajcie, no ja nie wiem, jak na niego wpłynąć. Ja już próbuję różnych metod. No nie straszę, grożę, proszę. On cały czas obiecuje, że już. To po tamtej walce, którą wygrał, powiedział do mnie tak: trenerze, jest 1,5 miliona, czy tam 2 miliony, czy ileś do wygrania. Ja wezmę się za robotę. Pierwsze, co zrobił, to nie wziął się za robotę, tylko pojechał do Tajlandii. Tam niby trenował, ale trenował kopnięcia, gdzie on ma chore tam nogi. I później przyjechał, mówi, że ma kontuzję nogi i że tam połowę czasu trenował, później nie mógł trenować. Więc przyjechał przygotowany tak to fizycznie, że miał jakąś tam kondycję, no ale już było tam 2 tygodnie do walki, nie mogliśmy sparować, bo jakbyśmy ciężko posparowali, to albo by złamał rękę, albo by sobie rozciął tam nos, albo coś tam. Więc tak naprawdę przez to, że nie robiliśmy sparingów, nie był sparowany, nie miał tego czucia. Wcześniej przed walkami ja z nim pracowałem, na przykład były takie walki, że potrafił ze mną pracować miesiąc, najdłużej pracowaliśmy chyba 6 tygodni. To już były efekty, że coś. Teraz pracowaliśmy niecałe 2 tygodnie. Naprawdę, jeżeli masz do wygrania 1,5 miliona, to wystarczyłoby po prostu nie jechać do tej Tajlandii, wziąć, przyjść, robić, posparować, poćwiczyć, porobić i później, gdy ty masz 4 razy tyle niż normalnie zarabiasz, pół roku nawet nie walczyć. A kasa już jest. Możesz sobie kupić mieszkanie, czy sam piękny samochód, czy co, kasę masz. To tak jakby on te 1,5 miliona to by mu dało tyle, co 4 walki na przykład. Więc po co walczyć 4 razy, jak można raz się przyłożyć i zawalczyć. Jakby wygrał też, by był najlepszy, no to by było fajnie, tak? Spierdolił to koncertowo, jego sprawa.
No ale w końcu trener będzie chciał z nim dalej współpracować, czy nie?
Nie wiem, muszę z nim porozmawiać, ale nie wiem, czy jest sens. Ale z Ferrari Z Ferrarim lubię rozmawiać, bo on zawsze mówi tak, trenerze, wszystko zrobię, wszystko będzie dobrze. Ja tak w to spróbuję wierzyć, ale cały czas mnie oszukuje, no. To jest po prostu.
Ja myślę, że on teraz jednak dostanie lekcję pokory, bo internet no niestety zawrzał dla niego niestety i hejt tam się sypie mocny, także może się właśnie teraz przyłoży.
Może się ogarnie?
Ja myślę, że może się ogarnąć teraz.
Znaczy ja to bym chciał, no nie? Bym chciał, żeby się ogarnął, no.
I w końcu zostać najlepszym freakiem, tak jak się zapowiada.
Znaczy on ma wszystko, żeby, znaczy wygrywa w gadce ze wszystkimi, no nie?
I wygrywać.
Wszystkich zaorze gadką, no nie? Jeszcze wystarczyłoby trochę potrenować i by powygrywał w klatce. Także
To parę słów do Amadeusza może.
Amadeuszku, przyjdź na trening, potrenuj. Naprawdę, proszę cię. Wiem, nie lubisz trenować, zmuszasz się do tego, ale wypadałoby coś wygrać.
Widzowie, piszcie w komentarzach koniecznie, czy Amadeusz powinien trenować i skłońcie go do tego, żeby tutaj wpadał częściej. A jeszcze ostatnie pytanie, no to Szeliga wygrana tutaj na fejmie z jedną ręką. Słyszałam, że też Szeliga był zestresowany przed walką, ale udało się. No i chyba Natan nawet nagrał takie wideo, w którym powiedział, że czysto został trafiony i faktycznie gdzieś tam ten błędnik mu uciekł.
Znaczy słuchaj, no, Szeliga ma ten cios, to było widać już na niejednej walce i Szeliga jest zawodnikiem dynamicznym, szybkim i też zdecydowanym. Szeliga się stresował, bo nigdy nie walczył jedną ręką. Każdy by się stresował. Normalnie jak zawodnik wychodzi do walki z dwoma rękami, z dwoma nogami, to się stresuje. A tu chłop wychodzi bez jednej ręki. No to jest ogromny stres. Nawet jak masz słabszego przeciwnika, to może cię ośmieszyć. Może ci po prostu, masz tą rękę czy tą związaną, on będzie latał w tą stronę, nie będziesz mógł go złapać, on będzie tu i będzie cię uderzał albo będzie się naśmiewał z ciebie. Można było zrobić, jakby Marcoń był trochę bardziej mądry i by bardziej jakby podszedł do tego profesjonalnie, to można było ośmieszyć Szeligę i po prostu, no ale wiadomo, że Marcoń to nie jest mistrz walki, więc co?
Nie ma dobrego trenera.
No, znaczy powiem tak, on był tutaj i na szczęście już z nami nie trenuje, bo po prostu on jest gorszy od Ferrariego. Tak jak Ferrari robi 6 treningów, to on robi 3 treningi, więc... A jeszcze Ferrari ma jakąś smykałkę do walki, bo jest jakiś, ma jakiś talent, dryk, a tamten nie dość, że nie trenuje, to jeszcze jest antytalentem. <laughs> Więc no po prostu takich ludzi nie potrzebujemy. I Marcoń, schowaj się do dziury albo bierz rewanż z Szeligą. Teraz Szeliga, dwie ręce związane i tylko kopnięcia w K1.
No, to by było piękne, jakby jeszcze tutaj Szeliga tak pokonał Marconia. To publika już w ogóle by oszalała, bo tam no, brawa były niesamowite.
Ja powiem tak, że No po prostu widzowie w ogóle, fani, ja bardzo wam dziękuję, jesteście wspaniali, tak po prostu dobrze podziękowaliście Szelidze za ten występ, naprawdę wspaniale. Dziękuję wam.
Dziękujemy widzowie, dziękuję trenerze za rozmowę.
Dziękuję, piąteczka.
Dziękuję.